To jest przedszkole, które jest dostosowane do potrzeb dzieci niepełnosprawnych, stąd ten koszt jest całkiem spory. To jest też inwestycja w stary budynek, to jest budynek ponad stuletni, który na pewno będzie też pięknie wyglądał. Więc nie tylko będzie większy, nie tylko będzie piękniejszy, ale będzie tam mnóstwo wyposażenia, które będzie służyło rehabilitacji. Te przedszkole będzie umożliwiało zarówno fizjoterapię ruchową, jak i też będzie dostosowane do potrzeb dzieci z pewnymi dysfunkcjami umysłu, w związku z czym właśnie dostosowanie do potrzeb niepełnosprawnych dzieci, wyposażenie, no i też spore koszty, nie ukrywam, rozbudowy tego przedszkola, dlatego wychodzimy na kwotę ponad 8 milionów złotych.
Ten budynek, który w tej chwili jest przedszkolem, powstał, jakby był dostosowany z kamienicy i 6 oddziałów, więc to jest sporo, to jest jedno z większych przedszkoli. Nie był dostosowany w całości dla potrzeb dzieci z orzeczeniami o niepełnosprawności. Pewne rzeczy poczyniono, ale niektórych rzeczy nie da się po prostu przerobić. Jesteśmy w stanie otworzyć nie 6 jak w tej chwili, tylko 8 oddziałów i pójść w kierunku większej specjalizacji. To, co w tej chwili mamy, to mamy jedynie salę integracji sensorycznej i mamy salę rytmiczną. A w nowym budynku zaplanowaliśmy jeszcze salę światło-dźwięk, salę tak zwany czarodziejski ogród dla zabawy dzieci w trakcie niepogody wewnątrz. No a taką nowością mam nadzieję, że wymyśliłam coś, co wydaje mi się w Polsce tego nie ma. To są wanny rehabilitacyjne. To będzie coś, co szczególnie wyróżni to przedszkole. Mam nadzieję, że w Polsce nawet.
Inwestycja będzie się toczyła do końca tego roku. Myślę, że jeśli nie w grudniu, to w styczniu będziemy przecinać wspólnie wstęgę.